I jak tam po świętach? Dobrze? No to lecimy. Czekacie na Ghost of Tsushima? Oto kilka ciekawostek, jakie udało się zebrać przez ostatnie dni. Choć inspirowana faktami historycznymi, gra stawia na epickość, inspirując się pracami Kurosawy. To, kto stanie po naszej stronie albo przeciwko nam, zależne będzie od decyzji, a i wroga zabijemy jednym wyciągnięciem miecza.
You are the ghost.
It is a good life we lead, brother.
Serce raduje się, gdy mogę mówić o takich rzeczach. Dziś Ubisoft za darmo rozdawać będzie drugą odsłonę Assassin's Creed. Jako że jest to jedna z najlepiej ocenianych części, zawiera jednego z najlepszych bohaterów, serdecznie polecam. Przypomnieć sobie albo nadrobić, Włochy czekają.
Vengeance would be easy.
The game inspired by true events.
Skoro o Włochach i walce z klerem mowa, Playway znów szaleje, tym razem zapowiadając symulator papieża. The Pope Power and Sin pojawi się tylko na P C, gdzie przyjdzie nam zarządzać kościołem, pozbywać się heretyków i korzystać z usług szpiegów i zabójców. Rodrigo Borgia byłby dumny. I to jeszcze jak.
Keep an eye on your competitors.
Gry wracają do żywych. Po trzech latach przerwy twitterowej konto Crysisa opublikowało wpis Receiving Data. Fani już czują oddech zbliżającego się remastera albo kontynuacji. Z drugiej strony podobno Capcom od dwa tysiące osiemnastego pracuje nad nową wersją Residenta cztery, który miałby pojawić się w dwa tysiące dwudziestym drugim. To mniej potwierdzone. Czy G T A może wyglądać lepiej? Oczywiście. Przy paczce modów podkręcających tekstury, dodających shadery z ray tracingiem i wielu innych można uzyskać efekt widziany w tle. Z jednej strony robi to wrażenie, zwłaszcza w nocy, z drugiej dzień trochę bije plastikiem. Jeśli macie mocnego kompa, spróbujcie sami. Bannerlord szaleje, lub raczej gracze. Po dwóch tygodniach od premiery modów nie brakuje. Jednym z nich są płonące strzały mogące nocne starcia zmienić w prawdziwy pokaz. A skoro o pokazach, jeden z graczy pochwalił się bitwą na dwa i pół tysiąca żołnierzy. Straty na płynności są, ale i tak robi to wrażenie. Dobra, ja biegnę pisać i montować. Jutro Szymon, elo.